To teraz będzie baran, e, także tu zobaczymy, co dla barana będzie na ten czas. Coś mi tu karty nie chcą słuchać. Nie, słuchajcie, jest. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i dwie karty. Raz i dwa. Dobra. Sprawdzamy, co u barana na ten czas czerwcowy. Dobra, mamy tak, mamy sąd ostateczny, mamy osiem e, tutaj monet, e, mamy kartę osiem buław, także dużo ósemek przy Was. Mamy kartę oczywiście króla buław, mamy kartę pazia kielichów, bardzo wrażliwy czas dla Was i kartę gwiazdy, o strasznie wrażliwy czas dla Was, drogie barany. Część z Was to będzie po prostu, będziecie się czuły, jakbyście nie były w swojej skórze, e, wiecie, tego, tego żywiołu ognia, tylko w jakiejś takiej wodzie, bo mamy tutaj pazia kielichów, mamy tutaj kartę gwiazdy, to będziecie czuły się gdzieś e, nadwrażliwie trochę, trochę źle, trochę źle, trochę zaniedbane, trochę martwiące się wokół, żyjące nadzieją. Mamy tutaj karty wody, w minusie mamy ogromną wrażliwość, to co się teraz dzieje. Możecie się martwić o swoją pracę, możecie się martwić o swoje sprawy osobiste. Mamy tutaj kartę, która mówi o tym, że jesteście bardzo gdzieś nieposkładane emocjonalnie i możecie teraz czuć się tak trochę przygnębiająco, natomiast przy karcie osiem buław z królem buław, no jednak gdzieś ta wasza siła jeszcze jest, e, takiej, takiej przywódczości, takiej chęci władania kimś e, jeszcze w was jest. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwróciłabym uwagę na sprawy żołądkowe, jelitowe. E, również zwróciłabym tutaj uwagę na kartę gwiazdy. Jest to karta, która mówi o oczach, także tutaj zwróćcie uwagę na oczy i zwróćcie uwagę na sprawy żołądkowo-jelitowe. Kolejna karta, która mówi o zdrowiu, osiem buław, stany nerwowości, też byście na to zwrócili uwagę. Czerwiec będzie dosyć takim miesiącem intensywnej mm, pracy, to znaczy druga połowa czerwca będzie. Będziecie czuć się tutaj bardzo ze sobą mm, tutaj wrażliwie. Natomiast ta siła do Was przyjdzie, jak pójdziecie do pracy. Ta siła do Was przyjdzie, jak wrócicie do pracy, pójdziecie do pracy.
E, tutaj mamy chwi- chwilowy wypoczynek, bo gwiazda też mówi o wypoczynku w tej pierwszej połowie czerwca, natomiast w drugiej połowie czerwca mówi o takiej intensywnej pracy. Kolejna karta, czyli karta osiem monet, mówi o zdarzeniach, które już były i mogą się powtarzać, jakieś powroty byłych, bądź po prostu powroty do rzeczy, miejsc, które już kiedyś miały miejsce w waszej przeszłości. Teraz tak, e, jeżeli chodzi o sprawy właśnie tutaj związkowe, możecie trafiać na mężczyzn, którzy są władczy, o władczych charakterach. E, możecie również trafiać na ludzi, którzy są po prostu nieodpowiedzialni lub osoby, które mogą w każdym momencie odwołać to spotkanie i wy możecie poczuć się tutaj nie za bardzo, żeby, żeby w ogóle z nimi rozmawiać. To znaczy tak, są to jakieś wiadomości, są tu e-maile właśnie od takich dosyć, dosyć starszych facetów bądź kobiet o władczym charakterze, e, żywioły ognia, więc może to być strzelec e, i, i może tu wam troszeczkę namieszać, może wam tu troszeczkę namieszać w głowie, a potem stwierdzić, że jednak to nie jest to. Także tutaj uważać na takich ludzi. Przy ósemce buław może być jakiś romans krótkotrwały, później e, wrócicie do pracy. Natomiast jeżeli jesteście w jakiejś relacji z jakimś kimś, kto jest właśnie władczy, kto lubi kontrolę, kto jest po prostu domownikiem, to tutaj będziecie trochę się konfliktować, będziecie trochę płakać, emocjonalnie podchodzić do pewnych spraw. Możecie również sami kontrolować. Także tutaj kontrola, kontrola w miłości jest dosyć pokazana przy królu buław, bo król buław to jest osoba silnie kontrolująca, która nawet wchodzi wam za przeproszeniem w tyłek. Dobra, i teraz tak, przyczyna problemu, dziesiątka e, denarów. Dziesiątka denarów, czyli gdzieś tam jeszcze nie ma jakiegoś celu obranego, musicie sobie poradzić sami, musicie obrać jakiś cel, jakąś drogę, a jako rada siedem kielichów, nie bujaj za bardzo w obłokach, nie idealizuj świata, bo świat i tak będzie taki, taki nie do końca przychylny. E, natomiast przy siedem kielichów jest to wyolbrzymianie, też nie wyolbrzymiaj pewnych rzeczy w życiu. Na przykład w pracy ci się nie układa, to nie wyolbrzymiaj jeszcze bardziej, coś cię boli, nie wyolbrzymiaj. Staraj się to wszystko po prostu umiarkować, e, nie podchodzić zbyt nerwowo, bo tutaj bardzo barany będą emocjonalne w tym miesiącu czerwcu. Będzie ich czekał jakiś ważny wybór życiowy, którego się podejmą pod koniec czerwca i będzie to trafna decyzja związana prawdopodobnie z finansami i z domem.